Jeżeli wynajmujesz mieszkanie, musisz zapewnić odpowiednią temperaturę dla lokatorów. Nazywam się Wojciech Kłodziński, prowadzę spółkę Rentumi i naszym celem jest usprawnić rynek najmu mieszkań w Polsce. A więc, jeżeli wynajmujesz mieszkanie dla lokatorów i jest problem z tym, że chcą grzać ponad normę, a więc na przykład w zimę, w lutym jest sytuacja, że twoi lokatorzy mają 28 stopni w pokoju, to jest lekkie przegięcie. Ile powinniśmy zapewnić temperatury, jaką temperaturę powinniśmy zapewnić w danym pokoju? A więc tradycyjnie w pokoju powinno być 20 stopni, w kuchni ta temperatura może być niższa, na poziomie 18 stopni, natomiast w łazience, tam gdzie człowiek się rozbiera, temperatura powinna być na poziomie 24 stopni. A więc jeżeli chcesz zapewnić odpowiednią temperaturę, to są właściwe normy dla mieszkania. Jeżeli montujesz nowe ogrzewanie, warto zastosować tak zwane maty grzewcze. W przypadku, kiedy chcesz zrobić całkowicie nowy remont, całkowicie nowe ogrzewanie, w tej sytuacji lepiej zamiast ogrzewania takiego tradycyjnego grzejników, lepiej jest zrobić maty grzewcze pod panelami bądź pod płytkami. I stosowanie wtedy tych mat powoduje to, że możemy łatwo kontrolować temperaturę w mieszkaniu. Dodatkowo jest coś takiego jak stacja pogodowa na przykład firmy Netatmo. To jest koszt około 450 zł i na komórce jesteśmy w stanie zobaczyć na bieżąco, jaką mamy temperaturę w mieszkaniu. Jeżeli lokatorzy przeginają z temperaturą, możesz nawiązać do nich, że będą mieli wyższe rachunki. Ale żeby zrzucić odpowiedzialność na lokatorów za płacenie wyższych rachunków, powinieneś odpowiedni zapis umieścić w swojej umowie. Jeżeli chcesz właściwą umowę, możesz wejść na wzory.rentumi.pl, tam znajdziesz właściwy wzór umowy najmu, który jest sprawdzony przez kancelarię prawną i jest to 9-stronicowa aż umowa, która zabezpiecza Ciebie od początku do końca najmu. Jeśli chodzi o kontrolę, czyli możemy zastosować albo maty grzewcze, albo stacje pogodowe i poprzez umieszczenie tego paragrafu zrzucamy całą odpowiedzialność za płacenie nadwyżki na lokatora. Czyli my zapewniamy 20 stopni w pokoju. Jeżeli ogrzewanie będzie wyższe i rachunek przekroczy zaliczkę na media, wtedy lokator będzie musiał dopłacić. Zwróć na to uwagę, ponieważ mi nawet niejednokrotnie się zdarzyło, że musiałem zapłacić 2,5 tysiąca złotych za 2 miesiące grzania w jednym mieszkaniu. Zwróć na to uwagę, ponieważ są to Twoje pieniądze, a biznes najmu jest po to, żebyś zarabiał. Do usłyszenia, do zobaczenia.